Łączenie na nowy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Samiczka Rico. Jest to wnuczka Rico, olimpijczyka <coughs> z gołębi sprinterskich. Przepiękna samica. Samczyk jest to wnuk Sagana i Christian od Herbotsa. E, więc łączenie na gołębie sprinterskie. Wydaje mi się kapitalna para, e, która jest parą na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. E, kapitalne łączenie e, tutaj pod gołębie sprinterskie. E, mam już z tych gołębi wcześniej uchowane gołąbki, także sprinterskie, potężne, silne gołębie, e, pięknie zbudowane. Piękna para, dwa dwa pięć rocznik.